Dwa zdania na temat lampek w rowerze w kontekście bezpieczeństwa. Jak widzicie, mnie się lampki świecą zawsze. Tylna, przednia, każda pełni swoją rolę. Ta tylna to przesuwa kierowców tak bardziej ode mnie, tych, którzy mnie wyprzedzają. Tak, tak ich tak odsuwa na bezpieczniejszą odległość. Dość mocna lampka. A ta przednia lampka przeznaczona jest dla kierowców, którzy lubią wymuszać pierwszeństwo. Wyjeżdżają z jakichś bocznych ulic, uliczek, ścieżek, parkingów albo swoich posesji. Ta lampka to po prostu dla nich sygnał ostrzegawczy, że nadjeżdżam i żeby się powstrzymali przed wykonaniem ryzykownego manewru. Wracając do lampek, ale już w innym miejscu, bo się przemieszczamy, to ta przednia lampka po prostu pozwala kierowcy podjąć słuszną decyzję i nie wyjeżdżać tuż przed nadjeżdżającego kolarza. Zdarza się bowiem, że kierowca bagatelizuje albo źle ocenia prędkość kolarza. Nie zdaje sobie sprawy, że kolarz może jechać trzydzieści, czterdzieści, a czasem nawet więcej kilometrów na godzinę i po prostu wyjeżdża na drogę. A ta dość mocno błyskająca lampka sprawia, że on się zawaha, zastanowi przez ułamek sekundy, a to wystarczy, żeby się powstrzymało od wyjazdu na jezdnię. Także ja gorąco polecam i zachęcam do stosowania również przednich lampek, bo o ile tylne lampki to w zasadzie dzisiaj u kolarzy rzecz powszechna, tylne włączone lampki, o, o tyle stosowanie przednich lampek to jeszcze zdecydowana mniejszość. A jak mówię, na własnym doświadczeniu przekonałem się wiele razy, że to pomaga. Ta tylna oczywiście też tutaj migocze. Woli czy Wali, nie wiem jak się to czyta. Jakaś chińszczyzna. czterdzieści złotych chyba kosztuje na Allegro. A ta przednia to jest lampka chyba z Decathlonu. sto lumenów, o ile pamiętam.
E, dobra, fajna lampka, dlatego że na U S B tylna lampka to był błąd, że na paluszki, ponieważ ładowanie U S B pozwala, e, nawet jeśli nie ma żadnego wskaźnika pojemności baterii, to pozwala bardziej kontrolować naładowanie baterii. Zna się, e, lampkę, wie jak długo pracuje, nawet bez wskaźnika, więc się po prostu ją podłącza. Ja tą lampkę podłączam za każdym razem po powrocie do domu, także na następną jazdę jest gotowa. Tu mam na paluszki, no i niestety nigdy nie wiem, kiedy ona mi się wyładuje i zdarza się, że stanie się to w trakcie, e, rundki jakiejś. Jak zauważę, no to mam typową reakcję osoby, która przyzwyczaiła się do świadomości, że jej lampka się świeci i czuje się niekomfortowo wtedy. A, no i to jest ten minus. Gdyby była na U S B, to bym sobie ją po prostu podłączał systematycznie i ten problem byłby ominięty. O, tą traską stąd i tu tam w dół leciał zeszłoroczny Tour de Pologne. Tak, etap do Krakowa. To chyba ostatni etap, a nie wiem, ale... No ale ten do Krakowa, tak, tak. No, tutaj śmigali chłopaki. Ja też tam śmignę zaraz. A co? Jak się śmiga, to się śmiga, nie? Na koniec jeszcze parę zdań. To już przy pielęgnacji roweru po jeździe. Są tacy kierowcy, których żadna lampka nie powstrzyma. Dlatego bądźmy ostrożni. Myślmy za innych użytkowników drogi. Przewidujmy, co oni zamierzają zrobić. Bardzo ważny jest kontakt wzrokowy. Jeżeli go nie ma i nie mamy pewności, że kierowca wie, że nadjeżdżamy, a chce się włączyć do ruchu, to po prostu zwolnijmy, nie żałujmy tej utraconej prędkości. To byłoby tyle. Wy, jeżeli macie jakieś swoje doświadczenia, to proszę podzielcie się w, w komentarzach pod filmikiem. Niech się coś w ogóle dzieje pod tymi filmikami. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.